Budować i chciałem się dopytać właśnie takiej osoby postronnej, jak tam, jak tam mniej więcej, jak tam wygląda okolica, na przykład czy są jakieś zadymy, czy do, dobrze to wszystko wygląda.
No.
Bo tak jak wie, wie pani, mam kasę wrzucić, a tam nie mieszkałem nigdy, to wolę się zapytać osoby, która tam mieszka, niech mi coś opowie, nie?
A skąd pan ma mój numer?
A to wie pani, co tam y, raczej nie mogę mówić, więc y, lepiej nie będę gadał, nie?
<laughs> Ja też lepiej nie będę gadać.
A, dobra, to mogę powiedzieć. Ja pani, ja pani powiem, skąd mam numer, a pani opowie wtedy, czy nie?
Tak.
Dobra, no to ja numer wziąłem z Olixa. Wpisałem, wpi, wpisałem, wpisałem Sadki i pani mi wyskoczyła, dlatego...
A tak, tak.
No.
A, no, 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 bo ja właśnie myślałam, że pan dzwoni w tej kwestii.
O.
Nie, nie, nie.
<laughs> Nie, no, a,
No. Ja wolę właśnie... Opowie pani tam...
a, no, a, ale w, w jakiej części nie, Sadki to spokojna wieś, tu się nic nie dzieje, tu jest spokojnie i, i wie pan, urząd gminy i, i, no, i duża firma Aman, gdzie płyty sprzedają i wie pan, no ładne są osiedla, dużo rozbudowane, także miejscowość polecam, no
No. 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 A...
W Kurzenikach pani była?
co, mieszkam od tylu lat i uważam, że, że miejsce jest odpowiednie do, do tego, żeby tu zamieszkać.
Zapalić.
Spokojnie, cicho i, i nie ma, nic się takiego nie dzieje, co by tam y, zakrawało na jakieś przestępstwa albo Bóg wie co, także spokojnie.
No. No. A, a sołtys sprawiedliwy?
Kobieta, młoda dziewczyna jest sołtysem.
No. I na przykład można wszystko załatwić, albo na przykład ksiądz też taki do pogadania, czy jakieś problemy?
Ja, ja, wie pan, mieliśmy księdza, który się wyniósł, Bogu dzięki, bo nie szło.
No.
A tu nie, to jest taki pracowity ksiądz i w Gumaczach sam na cmentarzu pracuje, taki człowiek do dogadania.
No bo... No.
Nie, no wie pan, miejscowość jest niczego sobie.
Jo?
A pan już działkę kupił, czy pan działkę ma, czy pan planuje?
No. No, mamy, mamy, mamy już namierzoną, mamy teraz właśnie przelew wykonać. Ja tu jeszcze ja ogólnie jestem z Wielkopolski, Piła, nie wiem, czy pani wie, gdzie jest.
No piłem, mam córkę w Pile, to wiem jak piła wygląda.
No.
No piła jest piękna, dużo wody i zieleni, to gdzie tu pan dosadek?
No. Ja ogólnie jestem ze Szczecinka, mieszkam w Pile, ale teraz będziemy raczej kupywali tam w Sadkach i chciałem właśnie się osoby takiej postronnej dopytać.
Aha. No, no.
Właśnie słyszałem o tym, o tym, o tym poprzednim księdzu coś słyszałem, właśnie, że słabo.
Aha, no bo... No, no, poszedł do Dębowa, chwała Bogu, no.
No, ja go, ja go tam...
A teraz mamy naprawdę fajny ksiądz i, i wie pan, no nic, nic co by mówiło, żeby odradzać panu. Nic nie, nic się takiego nie dzieje, co, co, co można by było pomyśleć, że lepiej się tu nie, nie budować.
Ale... Ja, jakiś...
Nie, bardzo fajna wieś.
Jakiś autobus tam dojeżdża? Jakiś P K S czy coś?
No Jezu, panie, to jakiś to jest dziesiątka, to przy dziesiątce dwa autobusy i prywatny i, i P K S-u, no.
Normalnie?
I kolej, no i kolej jest w Samostrzelu, także to, to nie, no wie pan, no nie ma problemu z dojazdem jakimkolwiek.
A jakieś tam... E, a problem z tymi alkoholi- alkoholikami to jak na każdej wiosce, na pewno tam przesiadują, nie?
Nie, u nas, proszę pana, było trzech takich, ale niestety umarli.
A, a Kozłowski jeszcze żyje?
No i teraz nie, nie widzę, żeby ktoś tam siedział przy sklepie albo nie ma, bo przy sklepie nie ma takich teraz y, miejsc u nas.
No.
Tu jest takie, wie pan, są, jest, jest Biedronka, dwa wina, wszystko jest takie, wie pan, już tak trochę, trochę mm, po miejscu prawie.
A. A. A tak nie, też nie, nie chcę pani męczyć, a na przykład taka y, młodzież bandycka.
No gdzie, panie, u nas gdzie młodzież bandycka, co pan opowiada? Nie ma czegoś takiego.
No, no wie pani, no to dlatego wolę się wypy...
No był jeden, był jeden dobosz, to już siedzi zamknięty, bo mnie pług ukradł z ogródka.
No.
Ale już od razu ten sam dzień poszłam do niego i, i, i już odzyskałam. Ale tak to się tu nic nie dzieje. Spokojna wieś, panie, ja tu codziennie chodzę, ja codziennie tu jestem na całej...
Kurczę. A, dziel... a, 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 a dzielnicowy też w porządku, kurczę?
A dzielnicowym nie miałam przyjemności, wie pan, wolałabym nie mieć, więc yy, nie, nie wiem, <laughs> jaki tam dzielnicowy jest.
A. Heh.
No policji nie było w Sadkach, w Sadkach nie była policja, od zeszłego roku dopiero jest policja w Sadkach.
No, a tam jakieś... A wie pani... Bo wie pani, wie pani co, tutaj moja dziewczyna ma też tam znajomą w Sadkach, to też mówi, że ogólnie dobrze, wszystko i tak dalej. Że ładne, nawet fajne rejony, taka spokojna wiocha, ogólnie wszy, wszystko jest, ale mówi, że tam yy, tak coś tam jedyne co mówiła, to tam im przeszkadzało, to tam tak, no przepraszam, tak powiem, bo nie wiem jak pani ma do tego stosunek, ale tam mówiła, że, że tam ogólnie, no, le, że trochę jest tam ta lesbijki, geje, takie wie pani, nie, że tam jest parę osób.
Tak, tak. No nie znam nikogo takiego.
No. No.
<laughs> Ja takiego nikogo nie znam, u nas nie ma.
No, kurde, no to te, te może, wie pani.
No ale, ale proszę pana, nie ma, ja nie znam takich ludzi u nas. Ale gdyby nawet, to przecież co to ma do wybudowania się na, na wsi?
No nie, no, nie.
To nie ma żadnego związku.
Nie, no, wa- nie, no to nam akurat nie, nie przeszkadza, nie? Tylko tutaj bardziej, bardziej chodziło, że tam dzieci kwiaty, wie pani, rozpusta tam, nie?
No. A gdzie pan tak? U nas w Sadkach rozpusta. Nie, pan, pan, niech pan się w ogóle... <laughs> Nie, widzę, że pan jakieś ma dziwne wiadomości, więc niech pan w ogóle w ten sposób nie myśli, bo to dziwne, dziwne.
No. A dobra, to nawet jakbyśmy tam przyjechali, nawet jakbyśmy się dogadali, to można tam do pani podjechać, jakbyśmy coś tam na herbatę podjechali.
Może, proszę bardzo, proszę.
No, bo my tu na, nie będziemy mieli za bardzo znajomych, abyśmy tam się osiedlili, tam gdzie nowe budynki budują, pani pewnie wie.
No gdzie? Na, na Samostrzel czy gdzie indziej?
No, no, tak, tak.
No Mickiewicza ulica, tam na Samostrzel jest duże osiedle.
Tak. Jo, jo, jo.
No to ładne osiedle, spokój, nie tak jak ja przy dziesiątce.
No.
Ja tu przy dziesiątce się z Piły jedzie, to zaraz przy dziesiątce po prawej stronie, jak z Piły się jedzie, to ja mieszkam.
Jo. Ja tu z żoną się, ja tu będę z żonem i z żoną się wprowadzę i z ojcem jak coś.
Także...
Także będziemy w, trój, w trójkę będziemy.
No, no, ty będzie się pan budował, tak?
No, tam będziemy już na gotowo prawie. O, tu dam ojca na chwilę.
Dobra.
No.
Ojciec się wprowadza z nami tam. Tu do Sadek, jak będziemy się przeprowadzać.
To co, ładnie tam jest, proszę panią?
Pani, pani z tej wioski jest.
No bo Jezu.
Bo tu u nas...
Ładna wieś, wie pan, no to, to, to jakby tak, żeby nie było, że się chwalę, ale spokojna wieś i naprawdę u nas tu się, tutaj pan mówi o jakichś lesbijkach, o, o, o badziorach, ja takich nie, nie mam, nie znam takich sytuacji.
Bo tu u nas... A są... A są murzyni, murzyni są tam?
Tak, tak. Nie ma, nie ma.
U nas jest chyba z dwadzieścia sztuk w przecinku.
No, możliwe w tym, w, mamy dwie Ukrainki, dwie rodziny mieszkają, ale żadnych murzynów nie ma, żadnych lesbijek nie znam i gejów nie znam, także wie pan, wieś spokojna, naprawdę.
A była, była pani, a była, była pani w Krużewnikach kiedyś, czy nie?
Nie byłam, byłam w Druskienniki, Druskienniki.
Jakie? Pierdolniki?
Nie, Druskienniki, tam gdzie jest to sanatorium.
Aha. A, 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 a w ogóle mam pytanie, a są tam jakieś u was jeziora, rzeki, tak jak tu u nas w Gruzji?
No jest rzeka Rokitka, ale, no, ale nie, nie za wiele, oj nie, nie, rzek wielkich u nas nie ma. Noteć jest, ale Noteć jest tak, ja wiem, z siedem, no nie siedem, pięć kilometrów od nas, nie
O!
A Noteć, Noteć to jest tam koło Nakła, nie?
Noteć. No to my koło Nakła mieszkamy.
No tam po Tulice, tam po Tulice, tam mam rodzinę.
Nakło, no to tam za Nakłem, a my w tę stronę, w stronę Piły bliżej, Nakło, Sapki.
Aha.
A, a spytaj się jeszcze pani, czy tam właśnie nie śmierdzi trzodą chlewną, czy coś.
A tam zawsze śmierdziało, jak jechałem przez Nakło jakimiś królikami, nie?
My nie mamy żadnych ferm, nie wiem, o czym pan mówi.
Ale nie, to zakład państwowy jakiś tam zawsze przez, jak się przez tory przejeżdżało, to zawsze jechałem w masce Peg Pegas.
Albo to w Nak, to w Nakle była masarnia, dawno jej nie ma.
A, no właśnie. Już nie śmierdzi tam.
No, da. No nie, bo nie ma już, już dawno nie ma masarni, już się bloki tam stoją na tym miejscu, także tak już.
A, ja tam byłem, ja wiem, siedemdziesiąt lat temu to. Do tej pory to już...
No, może drogi to wtedy było, no to rzeczywiście.
No może i tak.
No dobra, to będziemy się na miejscu.
No.
Dobra.
No, no, jakby, jak się tego, to, to może pan wpaść, jakby.
No dziękuję.
Będzie się pan już wprowadza. Proszę bardzo, dobranoc.
Dobra. No.
Dobranoc.
No, my przyjedziemy tam do pani na flaszkę jakąś.
No. No, u mnie flaszki pan nie, no nie, są flaszka, ale ja nie piję.
Dobra.
<laughs> Dobranoc.
Dobra. No, dzięki.
Dobranoc.
Dobranoc.
No proszę, do, dobranoc.
Dobranoc. Jak uwierzyłaś, że byłem tam siedemdziesiąt lat temu.
Nie, jak mnie rozwaliła, jak ona powiedziała, nie, tu żadnych murzynów nie ma, dwóch Ukraińców. <laughs>
Ale jak jej powiedziałem, że...
I jakby jej murzyni przeszkadzali.
Ty, ale jak, ale jak uwierzyła, że ja jej powiedziałem, że tam byłem siedemdziesiąt lat temu. A panie, to już bloki stoją.
No niestety, widzowie.
Nanajcie lecz.